Cześć! W zeszłym tygodniu dowiedziałeś się, jak powinna wyglądać strategia inwestycyjna dla inwestora konserwatywnego. W dniu dzisiejszym obrócenie sytuacji o 180 stopni. Jeżeli lubisz ryzyko oraz wysokie stopy zwrotu, z dzisiejszego odcinka dowiesz się, czym charakteryzuje się inwestor taki jak Ty, profesjonalnie nazywany inwestorem agresywnym, jak powinna wyglądać strategia inwestycyjna dla inwestora agresywnego oraz wreszcie czego można spodziewać się, inwestując agresywnie. Ja nazywam się Radek Piotrowski, jestem licencjonowanym doradcą inwestycyjnym oraz zarządzającym autorskim funduszem matchingowym Multistrategia. Zaczynamy. Dzisiaj przyjrzymy się fikcyjnemu panu Kowalskiemu, który jest małżonkiem pani Kowalskiej, z którą zapoznaliśmy się w zeszłym odcinku i charakteryzuje się agresywnym profilem inwestycyjnym. Przy czym od razu tutaj chciałbym podkreślić, że słowo agresywny nie ma nic wspólnego z agresją fizyczną, jest prywatnie bardzo spokojnym człowiekiem. Po prostu nasz inwestor lubi podejmować ryzyko inwestycyjne, lubi wysokie stopy zwrotu, ma pełną świadomość tego, że droga do tych wysokich stóp zwrotu jest wyboista, a co najważniejsze, jest inwestorem agresywnym z krwi i kości, to znaczy przy pierwszej kilku czy nawet kilkunastoprocentowej przecenie nie chce panicznie wycofywać wszystkich środków w obawie przed tym, że je wszystkie straci. Pan Kowalski przy takim profilu inwestycyjnym w obecnych warunkach rynkowych powinien spodziewać się stopy zwrotu średniorocznej oczywiście na poziomie 10, może 12%, przy czym horyzont inwestycyjny tego typu strategii powinien wynosić nie mniej niż 8 lat. Standardowo tutaj mówimy o średniorocznej stopie zwrotu na poziomie 10-12%, ale nie oznacza to, że pan Kowalski rok w rok będzie zarabiał te 10-12%, ponieważ może zdarzyć się, że w jednym roku zarobi 30%, w drugim roku straci 10% i średniorocznie ta stopa zwrotu rzeczywiście wyniesie 10%. Warto wspomnieć o tym, że w ciągu tego 8-letniego okresu strategia krótkoterminowo może dostarczać bardzo negatywnych stóp zwrotu i taki ekstremalny przypadek, który można było zaobserwować w przyszłości, to nawet przecena takiego portfela opartego na strategii agresywnej o blisko 40%. Ale jeżeli mamy do czynienia z inwestorem agresywnym, który rzeczywiście nie panikuje podczas takich przecen, powinien w tym okresie minimum 8-letnim zarobić te 10-12%. Tutaj analogiczna zasada jak w przypadku profilu czy strategii konserwatywnej, to znaczy to, że minimalny horyzont inwestycyjny wynosi 8 lat, nie znaczy, że po 8 latach trzeba te środki wycofywać. Jeżeli jesteśmy inwestorem agresywnym, inwestujemy długoterminowo, po 8 latach te środki nam są niepotrzebne, to możemy nawet trzymać je i inwestować na podstawie tego typu strategii przez okres 10, 20, 30 czy nawet 40 lat. Nie ma tutaj w zasadzie żadnego ograniczenia. Zakładając oczywiście, że ten horyzont inwestycyjny, który ponownie przed nami, cały czas wynosi 8 lat. Jak więc będzie wyglądała taka strategia inwestycyjna dla inwestora agresywnego z horyzontem minimum 8-letnim i z oczekiwaną stopą zwrotu na poziomie 10 do 12%?
Więc efektywnie w ciągu tego horyzontu ośmioletniego taki inwestor agresywny, mając taką strategię, powinien podwoić zainwestowany kapitał. Przypomnę, że taka strategia może świadczyć okresowych przecen. Jest to coś całkowicie normalnego, jeżeli oczekujemy stopy zwrotu, która praktycznie blisko trzykrotnie przewyższa obecną stopę zwrotu wolną od ryzyka, a za taką możemy przyjąć na przykład 3-miesięczny WIBOR. Nie jest możliwe, abyśmy przy takim ryzyku nie doświadczali okresowych obsunięć kapitału, ale jeżeli nasz horyzont jest wystarczająco długi, tak jak w tym przypadku minimum 8-letni, to te straty z nawiązką w czasie trwania tego horyzontu 8-letniego powinniśmy nadrobić. Dosyć powiedzieć, że ryzyko poniesienia straty przy takiej strategii w horyzoncie 8-letnim jest bliskie ponownie 0%, czyli tak samo jak w przypadku strategii konserwatywnej. Tutaj oczywiście przy dużo dłuższym okresie inwestycji, ponieważ każda przecena prędzej czy później się kończy i generalnie ryzykowne aktywa w długim terminie przynoszą bardzo satysfakcjonujące stopy zwrotu. Dla osób, które są cierpliwe i mają mocne nerwy i tych środków nie chcą wycofywać właśnie przy pierwszej kilkunastoprocentowej przecenie. Takie podejście zdeterminowało ułożenie strategii inwestycyjnej dla pana Kowalskiego z dominującym udziałem instrumentów, które uważane są za ryzykowne. Ich udział w portfelu pana Kowalskiego może wynosić nawet 100%. Ponownie w przypadku mojego podejścia do inwestowania, ja także widzę tutaj w takiej strategii pole do tego, aby inwestować w instrumenty czy w inwestycje alternatywne. W przeciwieństwie do podejścia konserwatywnego tych inwestycji alternatywnych może być dużo więcej, bo nawet 30% i de facto nie muszą być one jakoś wybitnie płynne, ponieważ muszę mieć tylko tą pewność, że w okresie ośmioletnim będę w stanie zamienić je na gotówkę. W moim podejściu tak naprawdę akurat to nie ma aż tak dużego znaczenia, ponieważ ja inwestuję tylko i wyłącznie w płynne instrumenty finansowe i nawet jeżeli jest to jakiś pomysł alternatywny czy inwestycja alternatywna, to w zasadzie jestem w stanie ją spieniężyć w ciągu kilku godzin, co najwyżej w ciągu kilku dni. Ale sam fakt, że jesteśmy inwestorem agresywnym i mamy te do 100% inwestycji ryzykownych i do 30% inwestycji alternatywnych, które też w zasadzie całe 30% może być ryzykowne, nie zamykamy się na inwestycje bezpieczne. Jeżeli warunki rynkowe są niesprzyjające dla inwestycji ryzykownych, no to wtedy oczywiście część tych środków możemy przenieść do inwestycji bezpiecznych i takie inwestycje bezpieczne mogą stanowić w takiej strategii do 30%. Ktoś powie, dlaczego nie do 100%? A no dlatego, że nie ma ludzi na świecie, którzy są w zasadzie w stanie przewidzieć co do dnia, tygodnia czy nawet miesiąca jakieś większe przeceny na rynku i nawet przejście na taką w 100% z instrumentów ryzykownych na instrumenty bezpieczne no mówiąc wprost, nie popłaca, dlatego że nawet jeżeli pominiemy 1, 2 czy 3 dni w ciągu takiego dłuższego okresu czasu, kiedy rynek rośnie, a my jesteśmy poza tym rynkiem, ma to katastrofalny wpływ na nasze wyniki inwestycyjne. Dlatego też, jeżeli obawiamy się przeceny i widzimy warunki rynkowe, które sugerują, że ta przecena może nadejść, może, ale wcale nie musi, no to wtedy oczywiście to ryzyko możemy ograniczyć, ale w dalszym ciągu większość naszego portfela będzie ulokowana w tych ryzykownych aktywach z racji tego, że jeżeli nasze przewidywania się nie sprawdzą, no to okej, może zarobimy trochę mniej, może zarobimy te 30% mniej niż gdybyśmy zarobili, jeżeli mamy 100% ryzykownych aktywów, ale w dalszym ciągu grubo ponad połowa naszego portfela pracuje na ten ambitny wynik inwestycyjny, którego z takiej strategii oczekujemy. Pana Kowalskiego nie interesuje żaden benchmark, więc tutaj także przyjmujemy podejście target return, a więc podejście docelowej stopy zwrotu w określonym horyzoncie inwestycyjnym. W tym wypadku ten target return określamy sobie na 10%, czyli średnio rocznie w horyzoncie 8-letnim chcemy zrobić nie mniej niż 10%. I przypomnę, że to nie jest tak, że rokrocznie zarabiamy te 10, że w jednym roku to może być plus 30, w drugim roku to będzie minus 10 i średnio rocznie wychodzi nam wtedy plus 10%. Jeżeli ten cel uda się zrealizować, no to wtedy możemy się spodziewać tego, że w zasadzie praktycznie w tym horyzoncie 8-letnim podwoimy nasz kapitał dzięki procentowi składanemu. I co istotne, w tak agresywnym podejściu nawet 40% przeceny są możliwe, tak jak obecnie widać na wykresie, ale jeżeli mamy dobrze dobraną strategię, dobrze dobrany horyzont inwestycyjny oraz taki produkt mix instrumentów, które w naszym portfelu bazującym na tej strategii się znajdują, to bez problemu taką 40% przecenę możemy odrobić z nawiązką i w perspektywie długoterminowej, 8-letniej lub dłuższej, być zadowoleni z ogólnego wyniku z inwestycji, jaki osiągniemy, inwestując w takim sposób. Jeżeli podobał Ci się dzisiejszy materiał, to daj lajka, kliknij dzwoneczek oraz zasubskrybuj mój kanał. Natomiast jeżeli uważasz, że nie jesteś inwestorem agresywnym, ale chciałbyś się dowiedzieć, jak inwestować konserwatywnie, to zapraszam do mojego poprzedniego filmu, w którym omawiam, w jaki sposób inwestować bezpiecznie. Do usłyszenia i zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!